Hej, witam was w odcinku. Sorry, że tak mówię, sorry w ogóle, ale bo no jestem chora. Strasznie kaslam i będę robić cięcie i będę no kaszel. Będę robić cięcia w ogóle z telewizorem, a też będę robić cięcia dlatego, że znaczy się tylko, że może sorry za kaszel. Mogę zrobić poradnik w ogóle, jak zrobić skin. Bo ogólnie ja teraz użyję skina, no robię cięcia, bo mi długo znaczy, po prostu długo będę wybierać skiny, bo jestem dziewczyną i długo mi się wybiera. Więc zrobię cięcie i sobie jak zrobić skiny. Chciałam przestawić. Okej. Teraz wam pokażę moje skiny. To mój pierwszy skin. Ja jestem od stycznia 2017. A ogólnie to miałam konto Korapies 1, może nie znacie go, to konto, ale nie wiem, co się z nim stało, po prostu zablokowali mnie i ja wszystko robiłam, to co mi kazali, żeby się dostać na to konto, no i nic, po prostu nie chciało mi to zadziałać. Mam 3 skoki, mam 15 level, na zakonki, no. <laughs> Okej. Więc pierwsze, jaki skin mam, to jest taki. On jest bardzo fajny, bo to jest mama pies na środku. Po lewej stronie suczka, a po prawej chłopiec. Tu jest taka fajna baby girl. Bardzo mi się podoba. Znaczy nie bardzo, ale no fajna jest. Robię cięcie. Zależy po prostu za tydzień. To jest wojowniczka. Ja ją do bitew używam. Kolejny to jest też taka wojowniczka niby, ale ona jest ładna. Kolejny to jest taki baby fajny. Kolejne to jest taka fajna też dziewczyna. Bardzo mi się podoba. Kolejny to jest takie, no baba stworzona przeze mnie. Brzydka jest. To jest pies. To jest bardzo fajne. Niby ma, chyba Tori MSP ją ma. No ale ja nie odgapiam. Po prostu podobało mi się. I po prostu tak zrobiłam. Tu na ślub. Tu moja ulubiona. Tu moja prawie ulubiona, ale fajna. I patrzcie, jak ona wygląda. Ona tak wygląda. O, kreator Rockstar mi się włączył. No. 12 mam. Nawet mnie nie... Ej, nudny ten odcinek. Lubię wam więcej, już nie pokazuję tych skinów. Tylko pójdziemy w coś grać. Tak, bo wam się na pewno nudzi. Zmienię sobie skina. Dlatego zagrajmy parkury. Sorry za te w ogóle siąknięcia. No ale no, mój brat też jest chory. On te siąknięcia robi, więc ja was bardzo przepraszam za niego. Dobra, idę do czatromu. Lubię. Pokażę wam taki łatwy parkour. Bardzo łatwy. Ja go naprawdę przechodziłam. Przestań mi tu siąkać. No. Ogólnie to co oni tam chcą przeskoczyć. Bo tu niby nie ma wyjścia. Ale jest. Bo tam jest coś takiego, patrz. Tu jest meta. Portal meta, więc to jest naprawdę ekstra. Ja chcę mieć 16 level. No Boże, on mi tu ciągle siąka.
I mam chrypkę. Ja was bardzo przepraszam, że mam chrypkę. Może, no, tylko nie dociągnięcia. No, ale mam chrypkę. Tak. <clears throat> Mam chrypkę. Co ty chciałaś? Tu jaki... Okej. Dołączymy i powiem, że nagrywamy. To jest w ogóle drugi odcinek z Blockstar Planet. Dobra, napiszemy. Nagrywam. Że to muszę powtarzać, bo to jest po prostu dla mnie fajnie. Nagrywam, nagrywam, nagrywam. Ja tu nagrywam, nagrywam, nagrywam. Kto się przywitał Zity. Przywitać Zity. Nikogo to nie interesuje, że nagrywam. Ej, no serio? Kiedyś to nagrywam próbę. Głupi. Ej, w ogóle nie wiem. Nagrywam. What? Nic. <laughs> Jakiś Jezu. Pozdrawiam się. No. Fuck, jak to będzie Jezu. No serio. Jezu. Powiedział, że jestem piękna. Ja napiszę. Dobra, ja zaraz muszę kończyć.
O, teraz nie mówię, widzicie? Dobra. Ja jestem tu piękna, no naprawdę? Ej, ale na serio jestem piękna? No nie, w realu to nie. No ale tu... Fuck. <laughs> Nie, ale tu no niezbyt jestem ładna. A on mi powiedział, że jestem. Co to za chory dziady. Ej, dobra, ja muszę kończyć. Pa, kochani. Pa. Ona nie zdąży napisać jej ale ja pa. Kończę. Zrobię jeszcze selfiaczka idealnego. Dobra.